No dzień dobry. Jesteśmy tutaj na spacerku wieczornym w naszym lesie i chodząc po lesie poszedłem trochę inną drogą i zauważyłem, że tutaj są, były prace jakieś prowadzone, wzmacniające brzeg. Pokażę wam. No, teraz nacisnąłem odpowiedni guzik, bo już raz nagrywałem. Tutaj mamy nasz strumyk, <clears throat> który dopływa do, do tego większego strumyka o nazwie Rotbach. I tutaj mieliśmy taki, taki yy, zaczynający się meander. O, o właśnie, teraz lepiej widać. Myślałem, że rzeka zacznie meandrować, ale widocznie mm, nie jest to chciane przez, przez, przez kogoś. No i wysypali tutaj takie większe głazy, kamienie polne. No przy tej, przy tej, przy tej ilości wody no, spełnia to swoją funkcję, raczej zostaną tutaj, nie będą wymyte. Nie wiem, czy jak tu jest jakaś powódź i dużo wody płynie, czy, czy aż tak dużo wody płynie, żeby zabrało te kamienie. No w dwóch miejscach tutaj po prostu zrobili takie coś. Tu jest chyba jakaś droga, nie wiem czemu służąca, no ale ten naturalny bieg rzeki jest tutaj no, zmieniony przez, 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 sił, przez człowieka. No. Dobra, nie mogę, jestem taki trochę dzisiaj ospały, zaspany. Nie wiem, wziąłem już tabletkę witaminy D i chodzę trochę po słońcu tutaj, żeby trochę się wzmocnić, nie wiem. Jutro też może wezmę, albo pojutrze jedną tabletkę. I tak do końca tygodnia zobaczymy, czy coś się zmieni, bo od jakiegoś czasu już jestem taki zaspały, ospały, zaspany. No to by było na tyle. No właściwie tylko to chciałem pokazać. Nasz wielki meander pozostał, nikt go nie zmienia. Ale tutaj jest widocznie coś, tutaj droga jakaś jest. I jakie zadanie ma ta droga, nie wiem. Tam taka szkółka leśna jest. No szkółka to nie jest, taki młody lasek, o, młodnik taki, który widać, że jest mm, ekstensywnie, nie intensywnie yy, zmieniany przez, przez człowieka. No dobra, płynie trochę wody, trochę popadało, nawet dzisiaj trochę popadało. Niedużo, ale regularnie to też trochę daje. No tutaj mamy nasz wielki meander. Tam jest najwęższe miejsce, przypuszczam, że chociaż ta droga idzie w tą stronę i w tą stronę. Także przypuszczam, że może taka wyspa tutaj zostanie. O. Także jak woda by się przebiła w tamtym miejscu, no W tym miejscu by się woda przebiła. No tu przestanie płynąć, bo ta woda będzie płynąć najkrótszą drogą, a tyle wody nie ma, żeby... No, zobaczymy, co będzie. Ale to za kilka lat dopiero chyba. Dobra, śmigamy teraz dalej. Śmigamy trochę dalej. Tutaj mamy takie wybrzeże, taki brzeg piaskowy, taka łacha. Łacha, no nie wiem, czy to się łacha nazywa. Tamta droga jest. No, pójdę tam kiedyś zobaczyć, po co ta droga jest. Dobra, to będę kończył, bo nic ciekawego nie ma. No padalców nie ma. Padalca nie znalazłem. Już dzisiaj chodzę już które z kolei. Dzisiaj jest fajnie wilgotno, dość przyjemnie. Nie ma za ciepło, chociaż tu w lesie jest trochę duszno. Dobra, kończę. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.